Gdzie jest szogun? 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 Gdzie jest szogun?
No widzę, że właśnie macie tutaj dobra, bardzo fajnie.
To się będzie działo.
Nie, ja chcę, ja jestem świadkiem, że pan jest
nie, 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 ja nie w okularach. Przede wszystkim poza tym to jest zbyt niski poziom używania siły z nimi, przynajmniej dla mnie. Także, czy, czy moglibyśmy tak sobie...
Nie, nie.
Nie, a czyli pan podtrzymuje cały czas swoją pozycję, że jednak nie rozmawia z ludźmi.
ja dzisiaj jestem
Anka, nie biegaj przy samochodach.
Brawo.
Gdzie jest szogun? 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 Nie chcemy żyć w komunie! Bronek szogunie! Nie chcemy żyć w komunie! Bronek szogunie! Nie chcemy żyć w komunie! Bronek szogunie! Nie chcemy żyć w komunie! Złodzieje! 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 Co tam jest? Co tam jest? Nasz poseł kochany. Złodzieje!
Pan pasów nie zapina, panie Urbaniak?
Polskiego widzę codziennie, to jest morderca. Dzieci nienarodzone. Dobrze, dziękuję.
Oby to się nie obróciło.
Dobrze, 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 dziękuję bardzo.
Proszę pani, naprawdę nie warto się denerwować i przejmować. Naprawdę.
No ja się nie przejmuję, no, ale
niech sobie krzyczą.
Spotykać się z mieszkańcami. Ta konferencja ma tutaj taki charakter symboliczny na tle wizerunku naszego kandydata w wyborach prezydenckich.
ale...
Proszę nie używać siły w stosunku do mnie, dobrze?
To pan po prostu przeszkadza.
Tutaj jest miejsce. Przepraszam. Mogę przeprosić pana?
Ale za co?
Chciałbym tam wejść.
Ale to pan przeszkadza.
Ale proszę mnie dotykać.
Ale
Proszę, siły nie używać.
proszę nie naruszać, nie tykać
To pan mnie dotyka.
Nie, pan tutaj wchodzi.
Mieszkańców Kalisza, powiatu kaliskiego, a tak jak całej Wielkopolski, aby głosować na Bronisława Komorowskiego, męża stanu, człowieka, który niesie za sobą zgodę i bezpieczeństwo, bezpieczeństwo dla Polski i dla Polaków.
Tylko ostatnie zdanie, że Bronisław Komorowski akurat jest tym kandydatem z takim dorobkiem, który walczył ciężko o to, żeby tacy sympatyczni młodzi dżentelmeni, którzy jeszcze mają małe doświadczenie życiowe i na pewno małą wiedzę, mogli z przyjemnością tutaj sobie maszerować. Walczył ciężko o to, żeby tacy sympatyczni młodzi dżentelmeni, którzy jeszcze mają małe doświadczenie życiowe i na pewno małą wiedzę, mogli z przyjemnością tutaj sobie maszerować, żeby odbywała się tutaj.
Dlaczego pan go uderzył? Jest nagrane. Czy pan jest psychicznie chory? Pan się może źle czuje tutaj.
Pan się utożsamia tutaj z tymi wszystkimi ludźmi?
Czy pan jest od Komorowskiego?
Pan jest za tym, żeby ludziom twarz zaklejać taśmą, tak jak w Rzeszowie było?
Tak.
Za to, że manifestują?
Tak, takim kretynem jak pan, tak.
Bardzo, mnie, bardzo jest pan miły. Naprawdę dziękuję, dziękuję.
Pan nie rozumie po polsku. Ja nie jestem dla pana miły. Proszę tu nie wchodzić. To jest, proszę nie wchodzić. Proszę nie, proszę nie wchodzić. Proszę nie wchodzić. Proszę nie, ja pana dotykam, gdzie pana dotykam? W którym miejscu?
Przepraszam. Spokojnie, jak stanął na tle autokaru, fotografować się z prezydentem.
Dalszy przebieg
A przepraszam, Proszę bez agresji.
proszę bez agresji.
Słusznie,
proszę pana, proszę bez agresji.
Dobrze, niech pan przeprasza, niech pan przeprasza. Ja pana nie uderzyłem.
Czemu pan mnie uderzył?
Ja mogę pana za chwileczkę uderzyć.
Czemu pan mnie uderzył?
A dlaczego pan mu grozi?
Pana za chwileczkę uderzyć.
Dlaczego pan mu grozi?
Ja mogę.
Pan mówi językiem
nienawiści. Ja mogę.
Ale pan go straszy?
Tak, tak, do kretyna tak.
Obraża pan?
Do kretyna tak.
A dlaczego ten pan do mnie mówi językiem
Do kretyna tak.
Gdzie chcecie, naprawdę, nam nie przeszkadza. Ja nie wiem, ten pan mówi, że Utożsamia się
już, już wszystko jest okej.
Do kretyna tak.
Już, już jest dobrze. Proszę stać, gdzie chcecie.
Ale on jest pod wpływem środków.
Nie, nie, naprawdę wszystko jest okej, panowie.
Bo ten pan się tak zachowuje.
My jesteśmy
Do kretyna tak.
Ten pan się tak zachowuje, jak pod wpływem
Nie, pan się zachowuje jak kretyn. Pan zachowuje się jak kretyn. Jak kretyn. Bo ja się nie Człowiek, który się tak zachowuje,
Mówiąc kolokwialnie, nie chciał pan podjąć żadnego, żadnej dyskusji, nie chciał pan podjąć żadnej rozmowy na tematy, które bardzo
Sam, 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 jest pan, nie proszę mnie dotykać. Proszę mnie nie dotykać. Proszę mnie nie dotykać. Dotknął mnie pan.
Domagamy się przede wszystkim
Teraz, przed sekundą. Proszę mnie nie dotykać.
oraz
Proszę mnie nie dotykać.
Czemu pan mnie uderzył?
Całkowita likwidacja ZUS-u.
Ja cię mogę za chwileczkę uderzyć.
Całkowita likwidacja ZUS-u to nie jest likwidowanie składek emerytalnych, tylko zniszczenie, yy, zlikwidowanie całej tej urzędniczej yy, armii, która niestety przepala, szanowni państwo, przejadają wasze emerytury.
Zobacz. Ja cię mogę za chwileczkę uderzyć. Ja cię mogę uderzyć.
Yy, utrzymanie ZUS-u jest bardzo drogie. My, młodzi przedsiębiorcy, mamy non-stop pod górkę. Wielokrotnie były składane propozycje przez przedsiębiorców. Odbył się nawet pierwszy e, protest przedsiębiorców pod Sejmem. E, no niestety, e, oczywiście władze w pewnym sensie przeszkodziły w dalszym rozwoju tego protestu. E, domagam się, abyście ludzie zaczęli naprawdę zastanawiać się nad tym, e, co wam daje ta Platforma Obywatelska. Poza tym, że e, tylko i wyłącznie robi wszystkim pod górkę. Mieli zmniejszyć, pan premier Donald Tusk zapowiadał, że zmniejszy podatki, podwyższył podatki. Nie może być ciągle takiego okłamywania. Nie spodziewajcie się innych efektów, robiąc ciągle to samo. Nie może być, nie będzie innych efektów, jeżeli ciągle popełniamy te same błędy.
Zrobi, zrobił pani zdjęcie ze zwycięzcą?
sześćdziesiątego siódmego roku życia pan,
Kretyna!
Szanowna pani, tysiąc dwieście złotych
pan chce pracować do sześćdziesiątego...
Zwycięzca!
Kretyna!
miesięcznie zarabia.
To jest zwycięzca!
Nareszcie kretyni
Zwycięzca!
Ja nie wiem, proszę pani, co pani
fotografują się z inteligentnym człowiekiem.
Tak jest!
przedstawia.
Proszę bardzo, proszę,
Zwycięzca!
Ja nie, ja nie wiem, co pani
proszę, proszę. Dla inteligentnego człowieka!
Dobra. Nikt inteligentny nie chciałby pracować do...
Pan bym się zapytał. Szanowna pani, to my wypracowujemy państwa emerytury.
Nikt by nie... Proszę pana, dobrze,
Kretyni!
To my wypracowujemy państwa emerytury.
nikt inteligentny nie chciałby pracować do sześćdziesiątego siódmego roku życia.
Pani kochana, ale pani emerytury dawno nie ma, oni to przejedzą.
Biurokracji, Japonii lat, napływają
To my na bieżąco płacimy, żeby pani miała na emeryturę.
Kretyn! Kretyn i jeszcze raz kretyn.
Niech pan poczyta trochę ekonomii,
Ale ja się ogromnie cieszę,
Pani nie
ponieważ pan...
że w dwa tysiące piętnastym
pracowała dla nas. Pani,
Oczywiście.
roku możesz
pani, wasze pokolenie walczyło za
Pan...
przedstawiać się
Polskę.
Pan...
tak jak kretyn.
Oczywiście. Pa, pan był wychowany w
I to jest moje zwycięstwo.
A zna pan, zna
Partii
komunie, tam była taka propaganda.
pan w ogóle, zna pan definicję kretyna?
To jest moje zwycięstwo, że dzięki temu, że moja postawa, kretynie, świetnie, że jesteś kretynem i że możesz kretyna pokazywać twarz.
Tej siły... Tej siły już nie powstrzymacie! Tej siły już nie powstrzymacie, pamiętajcie.
Panie, panie kochany, ja pracuję bardzo dużo.
To jest za duża siła.
Emerytury, dawno już nie ma emerytur. Wszystko jest przejedzone. Z O F E pieniądze, Platforma Obywatelska jest odpowiedzialna za, za zabranie pieniędzy z O F E, które ludzie odłożyli sobie, myśląc znowu naiwnie, że będą mieli na emerytury.
Jak pan się nie znasz na O F E, to pan głupot nie opowie. Bo to była metoda na robienie długu Polski.
Dług Polski to robiła, robi Platforma.
Dług Polski został stworzony przez Platformę Obywatelską, zarządów Platformy Obywatelskiej.
Zadłużyli nas bardziej niż Gierek. To jest dług.
Japonia, Japonia ma
Platforma.
Polska jest
Proszę,
dwieście osiemdziesiąt procent P K B.
zadłużona.
proszę pana, ale my nie żyjemy w Japonii, tylko w Polsce.
Nie należy się kłócić, szanowni państwo, nie kłóćmy się, dyskutujmy. Nie ma w ogóle absolutnie żadnej mowy o tym, żebyśmy się tutaj sprzeczali.
My nie, żyje, my nie żyjemy w Japonii, tylko w Polsce. Niech pan sobie zobaczy na dług publiczny, w jakim
Ja tylko apeluję do państwa, abyście państwo zajrzeli do programów wyborczych, do propozycji, jakie
Ale niech pan zobaczy, ale proszę pana, P K B, to można sobie liczyć.
Przykro mi, ale ja jestem ekonomistą.
proponuje Platforma Obywatelska, jakie proponuje na przykład, jakie proponują inne partie.
Proszę pana, niech pan zobaczy, jak szybko rośnie.
To jest tylko i wyłącznie budowanie urzędniczej armii, która będzie dalej przejadać nasze podatki.
Gdzie jest Szogun? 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 Gdzie jest Szogun?
Kolejny temat to jest kwota wolna od podatku. Polska ma bardzo niską tą kwotę. Dlaczego? Załatwi nam. Tak, załatwi, załatwi nam. Czyli, ale jaki? Nie ma, nie ma, nie ma się co sprzeczać. Jesteśmy krajem, w którym jest bardzo niska kwota wolna od podatku. Dlaczego Platforma Obywatelska, cały Sejm zagłosował za tym, żeby nie, no prawie cały, żeby nie podnieść tej kwoty wolnej od podatku?
Czemu, czemu pan nie chciał zwrotu Tupolewa?
A może inny reprezentant Platformy Obywatelskiej zechce do nas podejść i porozmawiać? Moi znajomi wyjechali na studia, na wakacje zarobić sobie pieniądze. Już dziesięć lat ich nie widziałem. Taka jest niestety sytuacja. Ludzie młodzi i nie tylko młodzi wyjeżdżają za pracą za granicę, ściągają tam swoje rodziny, ponieważ tam jest im lepiej.
Co z Tupolewem? Czemu nie oddajemy? Czemu? Czemu? Czemu nie chcecie oddać?
Dlaczego głosowaliście przeciwko zwiększeniu kwoty wolnej od podatku? To była szansa dla wielu przedsiębiorców na rozwój. Zamknęliście te drzwi. No i ja mam tylko taką, takie pytanie, jakie macie propozycje dla młodych ludzi?
Trzymaj się, trzymaj się. To zapraszamy do Bronkobusa.
Dobra, idziemy do Bronkobusa pogadać. Chodźmy.
Ale to proszę.
Nie, mikrofon biorę ze sobą.
Jedziemy razem.
A nigdzie nie jedziemy. A ja nie wiem, gdzie wy mnie wywieziecie, nie ufam wam.
Ja to, my tobie też.
Nie, no to dlaczego pan mi nie ufa? Ja chcę tylko porozmawiać, a wy jak zwykle uciekacie. No to idziemy rozmawiać czy nie? No to idziemy, no to zapraszam. Nie, no ze sprzętem właśnie. Ja bym chciał, żeby wszyscy słyszeli, o czym będziemy rozmawiać. Taki jest właśnie dialog z Platformą Obywatelską. Uciekacie tylko przed swoim społeczeństwem. Jak wy chcecie nas reprezentować, ja się pytam. W taki sposób ucieczka? Może wszyscy wyjedziecie sobie za granicę, żeby tu święty spokój był.
Proszę Państwa, pracowałem w zakładzie karnym w Kaliszu. Obiecali nam remont. W tym momencie chcą zamknąć zakład. Rozwieźli nas po całej Polsce. Po Krzywańcu, Poznaniu, Zielonej Górze, Lubsku i tak dalej. I co my mamy zrobić? Co z naszymi rodzinami? My będziemy żyli tam, a oni tu? To jest niemożliwe.
Czy może ktoś by chciał z Platformy Obywatelskiej się ustosunkować do tych informacji?
Przez tyle lat obiecywali pieniądze na remont. Cztery lata temu obiecali pieniądze na remont, zmienił się minister. Obiecał osiem milionów, po dwóch tygodniach go nie było. Co dalej? Ciągle nas nie ma.
Platforma Obywatelska, czy wyjdziecie w końcu z nami porozmawiać, czy już sobie uciekacie znowu?
Ciągle jesteśmy pomijani. Oni przyjechali zrobić propagandę, nic poza tym. Do ludzi nawet nie chcą wyjść, bo się boją.
Krzywdy wam nie zrobimy, do rękoczynów nie dojdzie.
No daleko.
No i niestety.
Kurze!
Tchórze! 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 Tchórze!
Mam nadzieję, że mojej twarzy nie będzie. Nie, nie.
Po co tu przyjechali, a nie
Jeżeli nie chcecie rozmawiać ze swoim społeczeństwem, to po co jeździcie po Polsce? Cukierki rozdawać, ulotki? Znowu przepalać nasze pieniądze? Szczury uciekają z tonącego statku, tak się mówi.
No dokładnie.
No ale co, osiemdziesiąt tysięcy emerytury, a my sześćdziesiąt siedem.
Lat, przez sześć lat nie dostałem nic.
Ja do kardiologa rok, rok czasu i muszę czekać, jeszcze zapisów nie ma, żeby się
A on sześćdziesiąt dwa odchodził.
No
zapisać.
I osiemdziesiąt tysięcy se zrobił.
dokładnie.
Wielki pan, kurde.
W żadnym wypadku.
A trzy miliony, a trzy miliony Polaków, trzy miliony Polaków wygonili z Polski.
Mówię za PiSu, jak przyszedł Kaczor, wszyscy na niego narzekali. Ja jako budżetówka nie mogę narzekać.
A ile miejsc
Dał mi
Pół rodziny mojej
zrobili?
pięćset złotych.
wyjechało, bo tu końca z końcem nie
Ile, ile zrobili?
Pracuję w warunkach niebezpiecznych.
związali. I ja robię to samo w tej chwili, wegetuję, nie żyję.
Dostałem, mam wypłatę dwa tysiące trzysta po, po ośmiu latach.
Ile, a ile zrobili miejsc pracy? Nic nie zrobili. Żadnego miejsca nie zrobili.
Cykary!
Tak.
Już będzie prędzej bym głosował na tego.
Na wiejską!
A tylko rozbić, tylko rozkraść.
Na Palikota albo na Kukiza, niż na tego gościa.
Afera, afera goni aferę.
Nic nie zrobił, jego nigdzie nie było widać.
A afery są nierozliczane.
Kwaśniewskiego było prędzej widać, pomimo tego, że był trafiony, niż jego.
Do P G R u! Ziemniaki zbierać, ziemniaki
Nie.
A, jeszcze Urbaniak.
zbierać.
To nas biorą.
Spóźniony pasażer, Jarosław Urbaniak, jak zawsze.
Panie Jarosławie, pan też ucieka? Po raz kolejny?
Brawo, panie Jarosławie, jestem za. Jestem za.
Tak.
Po co oni tu potrzebni w Kaliszu?